Witam po krótkiej przerwie. Polska na dzień dobry weekend, a ze mną w studio pani Angelika i Michał Malinowscy ze sklepu AM76.
Dzień dobry.
I uwaga, co my tu mamy na stole? Gry planszowe wracają do łask. Jest duże zainteresowanie.
Jak najbardziej gry planszowe przeżywają w tej chwili renesans. Coraz więcej jest ich wydawanych. Jak widać, tam gry dla dzieci, rodzinne, familijne, imprezowe. Wyglądają coraz ładniej, są kolorowe. Tu mamy grę 3D, tak widać.
Tak, świetne. No właśnie, ja się zapytałam, co to jest. <laughs> Pomyślałam, że to nie jest gra, a to jednak gra planszowa. Jak ona się nazywa?
Jest to gra Colt Express. Właściwie to jest swego rodzaju western, gdyż podczas gry układamy sobie scenariusz, tak jakby fabułę filmu. Gracze, uczestnicy, każdy układa swoją fabułę. Jest to gra rodzinna, głównie rodzinna. Walczymy o złoty pociąg, można powiedzieć, o skarby zawarte w pociągu. Każdy ma swój pionek, który ma kształt kowboja i układa danego scenariusz, jak on ma się poruszać, jakie ma wykonywać akcje, między innymi strzały i w ten sposób po prostu dąży do zdobycia diamentów, złota, bądź też skrzynek pełnych pieniędzy.
Mhm. Ale właśnie na czym polega rywalizacja? To w tej grze.
Generalnie chodzi o to, że musimy zaplanować ten scenariusz wcześniej, nie znając jeszcze ruchów innych. I musimy tak to uczynić, żeby jak największych naszych akcji, naszych zdarzeń, naszej fabuły doszło do rezultatu, żeśmy osiągnęli cel. Ale inni też zaprezentowali. Gra dzieje się po prostu równocześnie. Tak jakby kilka filmów naraz złożonych i żeby nas był górą. Żeśmy my doszli do złota, a nie przeciwnik.
Mhm. Czyli jak najszybciej do złota.
Dokładnie.
I ta gra akurat jest od jakiego wieku?
To jest od 10 roku życia. To jest tak naprawdę rodzinna, familijna gierka, jak najbardziej 10-latek, 9-latek już sobie poradzi, więc na rodzinne, jesienne wieczory jak najbardziej polecana.
Mhm. No właśnie, jak znalazł.
Tak jest.
Zaletą tej gry jest właśnie to, że nie ma dużej tak naprawdę determinuje wiek, dla jakiego jest przeznaczona gra, przede wszystkim tematyka oraz czy są w niej po prostu teksty, czy jest dużo tekstów. W tej grze tekstów praktycznie nie ma. Także spokojnie i 6- i 7-latek również może sobie poradzić.
Nawet myślę, że i z tekstem już 6-7-latek
Tak.
Z prostym jak najbardziej.
raczej by sobie poradził.
Z prostymi tekstami, tak, tak.
A tutaj widzę chyba dla najmłodszych dzielne myszki.
Tak, Dzielne myszki to jest od 4 roku życia gra. Tak naprawdę nie ma żadnych napisów. Mamy tylko Kostkę, mamy myszki, zresztą widać ładnie wykonane, tak?
Tak, tak.
One się, rzucamy kostką, odliczamy punkty, myszki się przemieszczają, zbierają z boku serki, kotek, dokładnie tylko
Taki troszkę Chińczyk, można powiedzieć.
Monopol, Chińczyk, tak, tak.
Tak.
dokładnie tak, tylko wygląda już zupełnie nie jak Chińczyk, tak?
Tak.
I gramy po prostu, zbieramy kawałki serków, myszki są naszymi pionkami i kot, który nam tutaj przeszkadza w trakcie <laughs> rozgrywki i poluje na myszki.
I poluje na myszki.
Aha, no czyli jak ten kot, kiedy tutaj jest uaktywniany?
Jak wypadnie na kostce kotek, to wtedy posuwamy.
A, kot. To kot zjada myszkę?
Zjada myszkę, która wyprzedziła kotka. W
O nie.
Tak jest, dokładnie tak.
skrócie.
I tak naprawdę trzeba tak grać, że dopóki nam kotek nie zje wszystkich myszki, wygrywa sobie osoba, która będzie miała najwięcej kawałków sera.
Serka.
Tak jest. Jest też gra, fajne są też gry, bo na przykład jest często problem, że niektóre dzieci nie lubią przegrywać, tak? Jest taki moment, że ja nie, no nie, no uczą się tego, tak?
Mhm. Wszystkie. <laughs> Tak.
I są takie gry, na przykład jak mamy Zakazaną Wyspę, to jest to gra kooperacyjna, tak naprawdę gramy wszyscy rodzinnie przeciwko grze.
O, tutaj zaprezentuję opakowanie.
Każdy z nas losuje sobie jakąś rolę i jeden odkrywa wyspę, drugi przemieszcza, jeden zbiera karty, żeby móc potem zdobyć figurkę. I my ze sobą musimy współpracować. I albo jak będzie koniec gry i nam się nie wyspa zatonie, to przegraliśmy wszyscy, tak?
Mhm.
I wtedy wiadomo, nie jest smutno jednej osobie, tylko wszystkim.
Tak.
Gramy jeszcze raz i wtedy staramy się wygrać i żeby ta wyspa nie zatonęła.
A na ilu graczy jest ta zakazana wyspa?
Od 2 do 4 graczy.
Mhm.
To jest akurat do 2 do 4, ale gry korporacyjne zaczynają cieszyć się coraz większą popularnością, właśnie z powodu, co powiedziała żona, wśród nawet dorosłych, dorośli również. Jaką zauważyliśmy generalnie obawę, że dorośli boją się grać w gry.
Mhm.
Jedna to, że no, jest taki popularny schemat, przepraszam, na odwrót, że jest utożsamiane, że gry są dla dzieci, ale pokażemy za chwilę właśnie, to jest przykład właśnie gry, że to nie jest całkiem dla dzieci.
Mhm. O, nie szkodzi. Tak.
Kolejną grą będzie właśnie Blood Rage. Jest to gra osadzona w świecie mitologii nordyckiej z przepięknymi figurkami, bardzo pięknymi.
Wow. Nawet można tu bliżej postawić te figurki. O.
Tak, to są pionki każdego gracza, każdy ma taką całą
Wow.
Tak, całą armię.
armię, to nie jest jeden, całą
Mhm.
Są całe armie, są postacie legendarne i to jest raczej gra dla dorosłych.
armię ma taką.
Występuje tu do sporo tekstu. Zawiłe są strategie. No właśnie, strategie są proste.
To jest strategiczna, tak?
Strategiczna, tak, głównie strategiczna, tak. Dążymy do podboju legendarnej wyspy, zajmujemy ziemię, realizujemy misje, realizujemy zadania, rozwijamy swoje klany. Tutaj jest...
Ale to już wtedy nie jest gra pewnie na jedno popołudnie, tylko jak już się rozłoży.
Właśnie nie, właśnie nie.
Mhm.
Paradoksalnie, aktualnie właśnie gry, można tak powiedzieć, 5 lat temu, 6 jeszcze faktycznie. To na tym polegało. Duża gra to faktycznie rozkładamy gdzieś dobre pół godziny czasu, gramy ze 3-4 godziny i składamy drugie tyle.
Mhm.
Teraz współczesna to jest właśnie przykład zoptymalizowanej bardzo dobrze gry. Rozkładamy maksymalnie 3 minuty.
Mhm.
Naprawdę, 3 minuty. Gra jest dopasowana, że nawet w 4 osoby, czy maksymalną ilość osób, gramy 1,5 godziny.
Nawet z początkującymi graczami, którym tłumaczymy jeszcze zasady, no to może się wydłuży o 10 minut. Także półtorej godziny, wręcz nawet występuje swego rodzaju niedosyt, chcielibyśmy jeszcze pograć.
Mhm.
Także gry współczesne no wychodzą naprzeciw jakby społecznym warunkom, że faktycznie nie mamy tego czasu, wracamy z pracy. Jest problem z tym, że późno bardzo wracamy.
Mhm.
Ta gra spełnia nasze oczekiwania ludzi właśnie dorosłych, półtorej godziny mieścimy się, gramy. Ale powrócę jeszcze do tematu. O, i tu też jest bardzo fajna mechanika, jest bardzo fajny, dużo mechanik. Dotychczas tam się kojarzą gry strategiczne, bitewne. Ten, kto przegrał bitwę, no to jest mu smutno, bo przegrał bitwę. No troszeczkę szkoda. A to jest na przykład taka fajna mechanika, że przegraliśmy, to tak naprawdę zyskujemy punkty, bo to jest dzieje się mitologii. Nasi wikingowie wędrują do Walhali, czyli krainy, do której oni chcą wędrować i za to otrzymujemy na przykład punkty. Dzięki temu nie ma tego uczucia niesmaku, a przegrałem, nic z tego nie mam, straciłem. Nie. To jest wszystko właśnie wyważone. I gry korporacyjne też wychodzą naprzeciw temu, że osoby boją się grać w gry.
Mhm.
Tutaj nie, bo grają przeciwko grze.
Mhm.
Jak przegraliśmy, to wszyscy.
Tak.
Jak wygraliśmy, to wszyscy.
Tak naprawdę, jeszcze przepraszam, przerwę, te gry może wyglądają na trudne, ale u nas sklep jak do nas przyjdzie, zawsze doradzimy, wytłumaczymy, też gramy popołudniami, więc tak naprawdę, bo tak naprawdę ktoś zobaczy i jest przestraszony, jak w to zagrać, ale naprawdę jak coś, to zapraszamy, można przyjść, uczymy też, naprawdę to nie jest trudne.
Mhm. Tak. Tam również gry logiczne.
Tak.
Tak.
To jest dla dwóch osób. Typowa mała gierka podróżna, można ją sobie wziąć gdzieś na wakacje, tak, to jest tak a la szachy, warcaby.
Mhm.
Tu przesuwamy kulkami jedną, dwoma albo trzema i dążymy do tego, aby zepchnąć trzy kulki przeciwnika. O, jak jest układ 2 na 3, spychamy kulkę przeciwnika
Mhm.
I ono się faktycznie spycha.
i ona się faktycznie spycha. I wygrywa osoba, która pierwsza zrzuci 6 kulek przeciwnika po prostu.
Tak, rozumiem.
Tak? To jest taki ruch za ruch. Jedna osoba, druga i tak musimy bronić po prostu swoją planszę.
Że są też takie gry właśnie, które można ze sobą zabrać w podróż,
Jak najbardziej.
Tak.
albo dla rodzice na przykład do lekarza, gdzie tam trzeba troszkę z dzieckiem
Dokładnie tak.
Tak.
poczekać, <laughs> więc można ze sobą zagrać.
Jest różna gama, skala. Tu jest przykład gry Carcassonne.
Carcassonne.
To jest, można powiedzieć, już legenda, prekursor, który rozpoczynał ten renesans gier.
Tak.
Jest to też również przykład gry tak zwane eurogry. Te gry się charakteryzują tym, że nie mają tak zwane kostki.
Mhm.
Nie mają kostki. Tutaj również na przykład rozkładanie gry polega na tym, że tę grę rozkładamy podczas gry.
Taki puzzle, to są tak jakby puzzle.
Aha.
Są puzzle.
Dokładamy kafelki i budujemy.
Tak.
Mamy części mapy. Są tutaj są różne części mapy.
I budujemy. Mhm.
Generalnie one są zakryte i nasza kolej polega na tym, że po kolei odkrywamy części mapy i staramy się w ten sposób dokładać kafelki, żeby tworzyły logiczną całość.
Mhm. Mhm. Mhm.
Czyli jak mamy jakieś miasto, zamek, to musimy dołożyć w ten sposób, żeby był dalej zamek. Mamy oddzielny budynek, musi się łączyć z oddzielnymi budynkami.
Świetnie.
Idealne dla dzieci, uczy wyobraźni, kreatywności.
No właśnie.
Idealne.
Zachęcamy do tego, aby grać w gry planszowe, żeby gry wróciły do łask, bo jest to doskonały moment i czas integracji rodzinnej, prawda?
Tak jest. Zdecydowanie tak. Odłóżmy telefony komórkowe, kupmy gry planszowe.
Także tak, odłóżmy telefony, odejdźmy od ekranów komputerowych, Spójrzmy sobie w oczy i rozłóżmy grę planszową.
Dokładnie tak.
Tak.
Bardzo Państwu dziękuję. Państwa zachęcam do odwiedzania sklepu AM76.
Mieścimy się na warszawskim Ursynowie,
Na ulicy Pachnącej 83.
gdzie jest bardzo dużo właśnie dzieci, młodzieży i którzy są zainteresowane.
Zapraszamy. Zapraszamy.
Zapraszamy, tak jest.
Ja Państwu bardzo dziękuję i zapraszam na krótkie wiadomości pogodowe.
Dziękujemy.
Dziękujemy.